Cześć, jestem Karincia i witam Was w kolejnym odcinku z wyzwania 100 dzieci w grze The Sims 4. Na początek sobie wchodzimy właśnie do kasa, żeby zobaczyć, jak z bliska wyglądają wszystkie dzieciaczki, gdyż to Wam obiecałam, w szczególności jak wyglądają bliźniaczki, które niedługo będą na pewno miały urodziny i będą wyprowadzane, więc tutaj w szczególności one. Za chwilę też się, jeśli chodzi o Lukrecję, to zapytam się Was o jedną rzecz. I jeszcze jedna sprawa, jeśli ten odcinek jest troszeczkę krótszy, jeszcze nie wiem jak długi mi wyjdzie, ale jeśli wyszedł troszeczkę krótszy, czyli poniżej 30 minut, to Was przepraszam, ale jestem potwornie zmęczona. I tutaj dla Was wykrzesam teraz z siebie resztkę mojej energii, żeby dla Was nagrać ten odcinek, ale jestem przepotwornie zmęczona. Dzisiejszy dzień był po prostu fatalny, więc swoją resztkę energii poświęcam, żeby dla Was nagrać odcinek, ale nie wiem, na ile mi jej wystarczy, więc też muszę go jeszcze skończyć w odpowiednio, wiecie, racjonalnej godzinie, żebym jeszcze go dla Was zdążyła zmontować i przesłać na YouTube, więc tutaj też mam ograniczony czas, a wiadomo, trzeba iść spać, a jutro rano do pracy, wiecie, takie sprawy, więc będę starała się szybko. Dzisiaj też zapewne Jagoda będzie rodzić, więc sobie najpierw oczywiście zobaczymy od tego, jak Jagoda wygląda i od porównania tego, jakie ona ma rysy twarzy. Proszę bardzo. I teraz najstarsza Wisława. Pójdziemy od najstarszych. Ja może poprzełączam też je w stroje codzienne, żeby nie było przy bardzo. Tak wygląda Wisława. Proszę bardzo, starsza z bliźniaczek. Dziecko numer 40. Tak, dziecko numer 40. Tak wygląda Lukrecja. Proszę bardzo, Lukrecję też przełączymy w strój codzienny, żebyście mogli sobie porównać. Proszę bardzo, Lukrecja i Wisława. Wydaje mi się, że bardzo podobne są do siebie siostry. Może są jakoś zdziebko, jakieś różnice pomiędzy nimi. Na przykład tutaj troszeczkę brodę widzę, że mają inaczej. Wiadomo, inny kolor włosów, inny kolor oczu. A propos koloru włosów Lukrecji. Lukrecja powinna mieć normalnie taki kolor włosów, dlatego ja jej też, jak ją przebierałam, to zmieniłam jej ten kolor włosów, bo nie wiem dlaczego, pewnie dlatego, że może coś tam mieszałam z kolorami włosów, albo po prostu z fryzurą, albo z kolorem brwi i po prostu gra już jak miała urodziny nastolatki, to nie zmieniła jej koloru włosów właśnie na ten odcień, gdyż taki powinna mieć normalnie Lukrecja odcień koloru włosów, gdyż dlatego, że ten żółty Nie ten żółty, ten. Ty, który żółty? Ten żółty. Ten żółty wyszedł tak naprawdę Lukrecji przez przypadek, gdyż ona jako małe dziecko po prostu nie mogła mieć tego koloru włosów, czyli koloru włosów takiego lekko siwawego po jej ojcu. Bo to jest kolor włosów właśnie tylko dostępny od nastolatka w górę. Dlatego jej gra, jak była po prostu małym dzieckiem, to przypisała taki kolor włosów. I dlatego właśnie ja jej, jak była nastolatką i jej się ten kolor sam nie zmienił, to ja jej po prostu zmieniłam, ale ze względu właśnie, parę osób zauważyło w komentarzach właśnie, że Lukrecja ma coś inny kolor włosów niż miała poprzednio i właśnie dlatego, bo ja jej zmieniłam, żeby miała kolor włosów po ojcu, no bo jak jej taki wyszedł przypadkowy i randomowy, można powiedzieć losowy, to właśnie z racji tego, że gra nie mogła jej nadać koloru włosów, które ma jej ojciec. Dlatego ja stwierdziłam, że po prostu nadam jej inny, nadam jej taki, jaki miał jej ojciec po prostu, gdy będzie nastolatką. Ale szczerze powiedziawszy, ta Lukrecja to mi w tych włosach brązowych w ogóle nie pasuje, no po prostu to nie jest Lukrecja. Ja patrzę na tę simkę, ja myślę, że to jest Wisława, a nie Lukrecja. <laughs> Wiesz, to jest a na Wisławę patrzę, to myślę, że to jest Lukrecja, więc one mi się kompletnie mylą w tym momencie. Przez to, że Lukrecja ma taki normalny kolor włosów, że ja po prostu muszę jej to zrobić. Jeśli ktoś jest przeciwko temu, żeby Lukrecja miała żółty kolor włosów nienaturalny, to niech pisze w komentarzach, ale dla mnie to po prostu jest Lukrecja. To jest Lukrecja i Lukrecja ma taki kolor włosów, ja jej w tym momencie oficjalnie zmieniam taki kolor włosów, jaki miała od małego dziecka, bo to jest dla mnie Lukrecja, naprawdę. To musi być Lukrecja i po prostu i tyle, i basta. No, a więc od teraz będę już wiedziała, Lukrecja i żółte włosy naprawdę mi się bardzo mocno kojarzą. Teraz mamy czekoladę. Czekoladzie koloru włosów, tak jak ktoś tam proponował, na czekoladowy zmieniać nie będę, no bo taki jej się dał jako małemu dziecku, taki ma po swojej matce, więc jak najbardziej niech taki pozostanie, ale w przyszłości może po prostu będzie miała bardziej stroje w czekoladowe kolory, jako nastolatka, jako później młoda dorosła. Więc tak wygląda nasza czekolada, proszę bardzo, bardzo azjatyckie rysy tutaj w niej widać. Jeśli chodzi o maluszki, to proszę bardzo, już pokazuję Wam. Również ich, żeby nie było z bliska, proszę bardzo. Marcepan, kolor oczu po mamusi, kolor włosów po mamusi. I Delicja, która ma i kolor oczu, i kolor włosów po tatusiu, proszę bardzo, więc mała Delicja, więc to już są wszystkie dzieciaczki z rodzinki, więc możemy wracać do gry i oczekiwać porodu. Jak widzicie, Lukrecja i Czekolada grają sobie w gry komputerowe, one obie miały jakąś tam bardziej słabą zabawę, więc stwierdziłam, że jak najbardziej muszą tutaj sobie pograć. Przy okazji dzięki temu Czekolada też podniesie swoją umiejętność tutaj motoryczną i dzięki temu będzie miała na czwartym poziomie i będzie mogła mieć szósteczkę w szkole, więc w sumie super. Oczywiście muszę nimi pamiętać, żeby odrobić lekcje, bo chyba nie podrabiały lekcji dzisiaj, tak. Żadna z nich nie podrabiała lekcji, więc o tym trzeba też jeszcze troszeczkę pamiętać. Jagoda tutaj kończy jedzonko. Za chwilę myślę, że będziemy kładli maluchy spać, bo na pewno Delicja jest zmęczona. No i Marcepan też jest zmęczony, zresztą Marcepan. Czy ty jesteś niezależny, czy to Delicja? Wow, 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 kochanie, wyczyść. <laughs> Wyczyść oba nocniki, bo takie są niesamowicie brudne, że aż trzeba. Który ty masz korzystanie z nocnika? Prawie drugi. O właśnie, więc nie mam pojęcia, jak to tam z twoim umiejętnością, ale zaraz zobaczymy. Uuu, coś tu trzeba naprawić jeszcze. Ho, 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 ale tu mamy dzisiaj roboty. Dużo. A propos roboty, to ty idź nie wyczyść kosz, tylko proszę mi ładnie wyczyścić nocniczek. Czy ty możesz Marcepana uczyć korzystać z nocnika? Możesz, a więc nauczysz Marcepana korzystania z nocnika, nie będziesz tutaj opróżniała kosza. Pouczysz młodszego brata korzystania z nocnika. Proszę bardzo, czy ty możesz sama się uczyć? A ty już masz chyba drugi poziom, więc też super, też podejdziesz, też skorzystasz z nocnika i pójdziesz spać. Jak tam Jagoda? O, skończyłaś, to możesz sprzątnąć. Możesz zrobić siku i możesz to spróbować naprawić szybko. O, a więc jak to zrobimy? A czy ty nie grasz już? Halo, a twoja siostra gra? Halo? Chyba, tak mi się wydaje, a przynajmniej ma pad w ręce. A w takim razie nie słyszałam opcji, że skończyła ci się umiejętność, rozwinęła ci się. O właśnie, jeszcze się nie rozwinęła. Więc jak najbardziej niech ci się rozwinie. I właśnie, chciałam was zapytać, halo, przecież miałaś go uczyć korzystać z nocnika, halo. Kochana, Marcepan, nie idziesz spać, idziecie korzystać z nocnika. Ty też idziesz korzystać z nocnika, proszę bardzo. Skoro mamy już grudzień, adwent, zima, te sprawy, Wigilia, święta, to mam do Was pytanie, czy już zaczęliście przygotowania do świąt, czy może jeszcze oczekujecie? Piszcie co w komentarzach, co robicie jako pierwsze, właśnie co pierwsze szykujecie na święta, czy najpierw może jakieś tam, nie idź myć rąk, czy może najpierw wystawiacie choinkę i ozdoby świąteczne w domu, czy może jakieś przygotowania kulinarne, czy może zaczynacie, bo jesteście bardzo religijni, od przygotowania duchowego na święta. Różne mogą być przygotowania, jeśli chodzi o święta, więc tutaj piszcie w komentarzach, co dokładnie robicie. My sobie też może odzyskamy części. Widzę, że ty też jesteś zmęczona. Alicja ma przyjęcie urodzinowe, ale my za chwilę rodzić będziemy chyba. Chyba. Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc może niekoniecznie. Jeśli chodzi o przygotowania do świąt i do Bożego Narodzenia, to ja zawsze przygotowania rozpoczynam od pieczenia pierników na święta. Więc pierniczki na święta u mnie w rodzinie muszą być. Bardzo moi rodzice lubią pierniczki mojej roboty. A moja mama też tak, jak sama zrobi, to jej tak nie smakują, jak ktoś zrobi. Nie wiem, czy też czasami tak macie, że jak ktoś wam zrobi, to wam zdecydowanie lepiej smakuje.
Moja mama zdecydowanie tak ma. Więc tutaj kwestia tego, że ja robię te pierniki, to od razu są o wiele lepsze pierniki niż jakby sama je robiła, więc robienie pierników co roku jakby należy do mnie, a więc ja zawsze właśnie przygotowania do świąt właśnie rozpoczynam od tych pierników i przeważnie robię je na przełomie listopada i właśnie grudnia, tak żeby one po prostu miały czas zmięknąć. No wiadomo, jak piernik, na początku jak wyjmiecie go z piekarnika, to jest miękki, a po chwili się już robi twardy i kruchy. No i oczywiście potrzebuje troszeczkę czasu, żeby z powrotem zmięknąć i dlatego też. Co tak długo wam idzie z tym nocnikiem? Halo, może Wisława przestań go uczyć? To może mu pójdzie o wiele, wiele, wiele szybciej. Jak tam z twoim poziomem umiejętności? Wszedł na czwarty? Wszedł na czwarty. Super sprawa. W takim razie obie możecie odrobić lekcję, przy okazji tam odpowiedzialność, nie wiem na ile potrzebujecie, później jakaś kolacja i te sprawy. Jagoda, o właśnie, Jagoda też już powoli skończy czytać i może się też na przykład zdrzemnąć jeszcze przed porodem. A jak tutaj idzie nam, ty nie będziesz jadła żadnego tortu, będziesz czekała, aż młody tutaj skończy swój nocniczek, żeby go ładnie tutaj położyć spać. Czytaj małemu dziecku, marcepan, proszę bardzo, to masz robić, później jakaś toaleta ewentualnie i odrabianie lekcji. No więc to jest mój początek zawsze na święta, więc to jest zawsze jako pierwsze, bo wiadomo, no to potrzebuje najwięcej czasu, powiedzmy, na przygotowanie się, żeby być, powiedzmy, odpowiedniej miękkości na święta. Wiadomo, jakbym robiła te pierniczki tydzień później, to też by się nic nie stało, bo też prawdopodobnie zdążyłyby już zmięknąć. No ale po prostu lubię to już mieć z głowy, bo to jest niestety dużo roboty. Tyle pierniczków, ile ja wczoraj upiekłam. To po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Naprawdę sporo ich upiekłam i piekłam je w sumie 3 godziny wczoraj, więc byłam zmęczona, byłam naprawdę zmęczona, ale jestem szczęśliwa, bo później jak widzę radość w oczach i widzę uśmiechy i widzę, jak szybko znikają te pierniczki, to jest naprawdę warto, więc taki mały gest na święta, a naprawdę, naprawdę cieszy później całą rodzinę. Zresztą ja też lubię wcinać później te pierniczki, więc dla mnie przyjemność i dla mojej rodziny przyjemność to chyba na święta. Dla mnie to jest najlepsze, co mogę zrobić. Sprawić radość taką małą rzeczą moim bliskim. Drogie to nie jest, czasu tylko potrzeba, jak nie chcę przeklinać, bardzo dużo. No, ale radość na ustach i na twarzach moich bliskich jest, więc to jest dla mnie w tym momencie najważniejsze. Dobra, zastanawiam się, czy może robić tutaj jakieś dodatkowe zaliczenia, czy może dalej wcinać teraz ciastka na obiad. Może powcinamy ciastka na obiad, o może szarlotkę tym razem. Zapraszam po szarlotkę, myślę. W takim razie może zanim tutaj Wisława zacznie odrabiać lekcję, też może niech powcina sobie szarlotkę z siostrami na kolację. O.
Więc tak. I od tego zaczynam, wiadomo, pierniczki jeszcze przed świętami lukruję na razie po ich upieczeniu, gdy mam ich już serdecznie dosyć w tym momencie, to je zostawiam do odpoczynku, więc teraz odpoczywają i na kilka dni przed świętami, zanim jeszcze będą musiała rozpocząć takie przygotowania do świąt, typowo takie kulinarne, wiadomo, wszystkie potrawy świąteczne, zanim trzeba będzie robić, to je polukruję, a więc jak jeszcze będę miała chwilę czasu, a więc to mnie czeka później, ale też nie lukruję wszystkich pierników, bo moja mama na przykład woli niepolukrowane pierniki razem z moim bratem, dlatego tylko część pierniczków lukruję, resztę pozostawiam tak, jak moja rodzina lubi, po prostu niepolukrowane, więc to mnie jeszcze czeka, ale to jest sprawa już na później, sprawa drugorzędna przygotowania lukru i polukrowania to już sama przyjemność. W szczególności, że na siedząco mogę to robić. Nie muszę latać pomiędzy stołem a piekarnikiem cały czas. No o, i zaczął się poród jej i mam nadzieję, że będzie tylko jedno dziecko, bo to będzie dziecko numer 45, więc absolutnie nie mam dla dziecka 46 imienia, nie mam w ogóle kategorii wybranej, więc miejmy nadzieję, że będzie tylko jedno. A propos powiadomień, bo też mi się teraz, jako że nam powiadomienie wyskoczyło, mi się przypomniało, że po tej aktualizacji ostatnio 2 listopadowej jest problem z powiadomieniami, w szczególności z powiadomieniami o umiejętnościach, że jest wyższy poziom. Nie dla wszystkich simów mi się pojawiają te powiadomienia. Oraz jak grałam prywatnie, zaraz nadamy imię chłopcu, jest problem w jednej z moich rodzinek, którą sobie grałam prywatnie, żeby też sobie troszeczkę jeszcze więcej sobie pograć w studia, że mi się tam nie pojawiają powiadomienia o tym, że właśnie moja simka za godzinę ma iść na zajęcia, albo że właśnie nie pojawia się tutaj opcja, że ma iść wcześniej na zajęcia, co mnie naprawdę bardzo troszeczkę tak, powiedziałabym, niepokoi. O, to jest dobre imię, dobre słowo. Ja będę też dzisiaj mówiła bzdury, więc jestem, mówię, zmęczona psychicznie i fizycznie, więc musicie mi to po prostu dzisiaj wybaczyć, bo mogę pleść kompletne bzdury i mówić bez sensu. A imię, które wybrałam dla tego dziecka, to Nugat. Mamy czekoladę, mamy, co tam mamy, Delicję, Lukrecję, no to może teraz Nugat, a więc dziecko numer 45, chłopiec. No w tym babskim świecie by się przydał marcepanowi jakiś brat, więc jak najbardziej. Ojeju, gro! Ja cię chyba kiedyś trzasnę. <laughs> Dwóch chłopców! Czy my mieliśmy kiedyś dwóch chłopców? Bliźniaków? Bo do tej pory były dziewczynki, albo chłopiec, dziewczynka. Chyba dwóch chłopców nie było. W momencie, gdy nie mam imienia dla niego wybranego, gdy nie mam kategorii imion dla niego wybranego, oczywiście, że gra da mi bliźnięta, no po prostu ja w tym momencie nie robiłam masażu płodności, mamy tylko cechę płodności i jakoś przez 10 ciąż nie mogłam mieć bliźniaków, a teraz, kurczę, sypią się jak z rękawa, no po prostu Jagoda, jak się odblokowałaś, to się odblokowałaś naprawdę na serio. Ja miałam naprawdę nadzieję. Ja byłam święcie przekonana, że tu będzie jedno dziecko, naprawdę. No i co? I ja teraz muszę pomyśleć chwilę nad kategorią, więc widzimy się za sekundkę. Wiem jaką kategorię zrobić. No po prostu wiem. Z racji tego, że ostatnio było The Crown, był trzeci sezon i z racji tego, że troszeczkę się wczułam w takie sprawy monarchii, królestwa i królów, królów i królowych, o księżniczek i tych spraw, to pomyślałam, że czas na kategorię związaną właśnie z monarchiami. A więc można proponować imiona związane właśnie z monarchią, z królami, z królowymi, z królewnami, z księżniczkami, z książętami, ogólnie z władcami krajów, ale bardziej takich władców, powiedziałabym, monarchijnych, a więc nie takich typów władca jak prezydent, tylko władca typu król, a więc tam, gdzie była monarchia, bym powiedziała. Dlatego, na cześć, że to jest pierwsze imię i że nie możecie niczego zaproponować sami, to ja na cześć tutaj, powiedzmy, polskiej monarchii, polskiego królestwa nadam po prostu po pierwszym władcy Polski właśnie imię. I będzie to Mieszko. Dobrze, że mamy faceta, może być Mieszko Pazur, proszę bardzo, więc mamy rozpoczętą królewską, powiedziałabym, kategorię imion. I można proponować imiona polskie, ale również zagraniczne, więc to nie musi być monarchia polska, może być monarchia angielska właśnie, francuska, czy tam z innych, czy tamkolwiek jakichś innych krajów, z których była po prostu monarchia. I po prostu mają być imiona związane właśnie z monarchiami. Mogą to być właśnie, mówię, imiona królowej albo imiona królów i po prostu można proponować cokolwiek. Ja wiem, że z damskimi imionami może być troszeczkę gorzej, no bo wiadomo, królowe, no to było ich zaledwie kilka, ale ich kilka było, więc na pewno coś się znajdzie. Myślę, że 4 spokojnie się znajdą imiona, które można by zaproponować. Była przecież caryca Katarzyna, była królowa Elżbieta I, druga, była królowa Wiktoria, była przecież królowa Jadwiga, przepraszam, król Jadwiga, więc tutaj na pewno kilka imion się znajdzie i wielkich, powiedzmy, kobiet monarchiń albo żon monarchów, ale takich sławnych na pewno księżniczek się też na pewno dużo znajdzie, więc jak najbardziej księżniczki królowe można proponować. Mówię królów, władców różnych monarchijnych również, a więc tutaj myślę, że z facetami problemu raczej nie będzie.
Ale można proponować i proszę proponować, tak jak na przykład mamy teraz Mieszko, na przykład Mieszko pierwszy, albo nie wiem, Edward VIII na przykład, żeby po prostu proponować po konkretnym władcy, a więc tak jak na przykład Katarzyna, no to żeby zaproponować carycę Katarzynę. Albo jak Elżbieta, to żeby napisać czy po Elżbiecie pierwszej, czy po Elżbiecie drugiej, bo to jest zupełnie inna już patronka, więc tak jak było wcześniej z imionami piosenkarzy, czy z innymi typowymi imionami, ostatnio jak było z imionami pisarzy, żeby po prostu po konkretnej osobie zaproponować imię. A więc żeby napisać po którym władcy, po której królowej to rzeczywiście jest, a więc żeby z pełnego jego albo jej tytułu wymienić w komentarzach. I myślę, że to będzie dobra kategoria. Myślę, że na pewno w temacie, jeśli ktoś uwielbia Koronę Królów, to tym bardziej myślę, że będzie zadowolony z tej kategorii, ale również inne seriale i filmy o władcach również na pewno są na topie. To też jest ostatnio temat, który ja lubię, więc jak najbardziej myślę, będzie to wspaniała opcja, a dawno już taki... A ostatnio mieliśmy taką bardziej zabawną kategorię imion, to może teraz taką bardziej normalną i na poważnie przydałoby się rozpocząć właśnie kategorię imion i myślę, że ubrania będą też na pewno odzwierciedlały powagę tych simów. O, bym powiedziała tak, a więc to nie będą jakieś frywolne ubranka, absolutnie nie. Ubrania będą odzwierciedlały status tego, kim byli patronowie tych, patroni tych simów, więc tutaj jak najbardziej w tę stronę pójdziemy. Dobra, siku jeszcze proszę mi zrobić i spać. A tobie dałam, żebyś poszła spać po siku i kąpielinie. To również idziesz spać, więc wszyscy ładnie idą spać. Mamy 2, 4, 6, 8! Mamy pełen komplet simów! O! To ja w tym momencie się nie mogę starać o żadne dziecko. Ciekawa sytuacja nastała, więc trzeba będzie oczywiście wyprowadzić bliźniaczki, żebym ja mogła tutaj cokolwiek zrobić, ale oczywiście oczekuję najpierw tego, żeby Czekolada mogła zostać nastolatką, żebym kompletnie bez tutaj pomocy nie została z tą małą gromadką tutaj, bo ani Marcepan, ani tutaj Delicja, o, nie są w stanie jeszcze zostać dziećmi, więc tutaj nocnik, tu poruszanie się, tu wyobraźnia, tu też nocnik, myślenie, wyobraźnia, więc tutaj jeszcze trzeba porozwijać te umiejętności, więc absolutnie nie ma na to czasu, żeby tutaj jeszcze ich postarzać, więc no mamy trochę dzieci do ogarnięcia. Dobra, a więc przytuliłaś, można iść spać, niestety jak zwykle tego wprost się na zajęcia z inżynierii nie wykonałam. Znowu tam ktoś, pewnie pieluszka u małego naszego króla Mieszka. Nie dodałam mu oczywiście tego pierwszy, ale mogłabym.
Mogłabym, ale powiedzmy to jest w domyśle, po Mieszku pierwszym, więc powiedzmy tego numerka, czy tego później tytułu, jak nie wiem, jakie były tytuły królów. Niektórzy królowie mieli swoje przydomki. Już teraz z pamięci nie potrafię jakiegoś podać, ale byli królowie, którzy mieli przydomki, żeby ich też tam porozróżniać trochę, więc wiecie, pobożny, waleczny, nie wiem, miłościwy i takie sprawy, więc tego też nie będziemy nadawać, po prostu imię. Tak jak wiadomo, na przykład jak daliśmy po pisarzach, to dałam tylko imię, a więc William, a nie William Shakespeare Pazur. Tak, więc tutaj będzie powiedzmy podobnie. O, ale królewska dynastia. Uuu, kto zmarł? Kto zmarł? Cała rodzina dostała. Bratek! Bratek zmarł, a bratek to przecież twój brat bliźniak. Twój brat bliźniak zmarł. Ojejuś. To naprawdę żałoba narodowa, naprawdę. Znaczy rodzinna przynajmniej. Bo przecież bratek, mówię. Bliźniak naszej tutaj kochanej Jagody to Róża i również Irys. Niedługo też pewnie będą mieli swój czas odejścia. Więc tutaj jak najbardziej trzeba szybko postarzyć bliźniaczki, żeby po prostu wprowadzić je do tego domu, gdzie teraz są bliźniacy. No bo oni tylko kilka dni byli młodsi od bratka, więc tutaj jak najbardziej trzeba o tym pamiętać. Proszę wstać sobie ładnie iść po jedzenie. Marcepan. Proszę ładnie iść po jedzonko. Zejść z łóżka i iść po jedzenie. Masz nóżki, możesz iść po jedzonko. <laughs> No nie, no nie, naprawdę musimy... Czekoladę dzisiaj wysyłamy do szkoły. Miejmy nadzieję, dostanie szóstkę i będzie mogła być postarzona. Jeśli chodzi o dziewczynki, tu odpowiedzialność jest. I tutaj prawie jest, a więc Wisława jeszcze musiałaby tam odrobić już lekcję, wiadomo, może nawet dzisiaj w szkole by dostała szósteczkę, szósteczkę, odpowiedzialność wyżej, więc tutaj też powinno być tutaj powiedzmy troszeczkę łatwiej z tym, więc miejmy nadzieję za chwilę o tam, no w sumie już możesz wstać, już tam masz energię na maksa, na full, to mogłabyś chwilowo na przykład odrobić lekcję i też powinno być lepiej, za chwilę tam jakieś śniadanko i te sprawy, a w międzyczasie wiadomo, można odrobić lekcję. Ty na prysznic, proszę bardzo, a ty jesteś tylko głodna, więc możesz sobie jeszcze chwilę pospać. Jagoda mogłaby jak najbardziej na toaletę pójść. No i tak sobie ładnie tutaj dzień będziemy układać. Ja myślę, że w tym momencie dzisiejszy odcinek zakończę i po prostu resztę ogarniania simów załatwię pomiędzy odcinkami. A z Wami się w następnym odcinku zobaczę po prostu w piątek po południu.
Przed nami cały weekend. Myślę, że wiadomo, jak zwykle na weekend gdzieś dzieci zabierzemy do parku czy gdzieś, może do Sulani jeszcze jakiś wypad, póki jeszcze mamy lato, a nie jesień, szaro-burą liście z drzew opadającą, więc jak najbardziej myślę, że właśnie jakiś wypadek na plażę by się przydał, chociaż mamy niemowlaki w domu, więc to też nie za bardzo. Więc pomyślimy, zobaczymy, jak to będzie, może w niedzielę raczej się wybierzemy, jak już niemowlaczki zostaną małymi dziećmi, może właśnie na jakąś plażę, chociaż to już jesień będzie, to może jakiegoś parku czy coś, żeby po prostu jeszcze jakieś rodzinne wyjście zrobić. Ale oczywiście dziewczyny w następnym odcinku na pewno urodziny i będziemy mieli w końcu miejsce na kolejne dzieci, bo w tym momencie nam już go zabrakło. Pierwszy raz od długiego, długiego, długiego czasu. Już bardzo dawno temu nie zabrakło nam miejsca. Od naprawdę wielu odcinków nie mieliśmy z tym problemów, a tu nagle widzicie trzy serie bliźniąt potrafią zapchać dom niesamowicie, więc ja mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał i do usłyszenia, do zobaczenia. Susu!